Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam wagi na czytanie do, na czas do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie wagi, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym wagusiom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie, moi drodzy, o włączeniu subskrypcji dzwonka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. Ehm, zaczniemy wobec tego od życzeń. Jeżeli, drogie wagi, słuchacie i oglądacie, a do tego obchodzicie święta wielkanocne, moi kochani, to życzę Wam zdrowych, pogodnych, radosnych świąt wielkanocnych, smacznego jajeczka i wszystkich innych tych smakołyków i potraw, które sobie przyrządzicie, kochani. Aby wszystkim smakowało, dużo zgody, miłości i radości. Dla wag. Dobrze, moje wagi. Co będzie wobec tego nieoczekiwanego do końca kwietnia? Słońce. Słońce. Nieoczekiwany sukces. Nieoczekiwane szczęście. Zobaczymy, co to będzie. Mm, drogie wagi. Co w pracy? A w pracy sprawiedliwość. Co w miłości? Paź buław. <clears throat> Zewnętrzne otoczenie, rodzina, przyjaciele, znajomi. Siedem kielichów. I rada, wskazówka, wynik. Król kielichów. Hmm? <clears throat> Okej. A w tle? A w tle dwójka mieczy, paź kielichów, sześć buław. Król pentakli, rycerz buław, siła. Okej. <clears throat> Mhm. No, jest troszeczkę niezdecydowania u niektórych wag, ale to dlatego, że no właśnie, macie za mało informacji, za mało dowodów, za mało faktów, za mało wiedzy. <clears throat> W niek- w, akurat w kwestii, w której decyzję macie do podjęcia, chodzi tutaj coś akurat, jeżeli chodzi o decyzję, to może chodzić o coś emocjonalnego, uczuciowego, o osobę jakąś, do relacji, do związku. Ale moi kochani, no pokazuje się, że tutaj jednak chyba wystartujecie do kogoś z zaproszeniem na randkę, na spotkanie albo po prostu z zaproszeniem do relacji, do związku. To znaczy, jeśli z kimś romansujecie, to będziecie chcieć na wyższy, wejść na wyższy etap relacji, zaproponujecie komuś związek stały po prostu.
lub nawet oświadczyny. Na jakąś taką w każdym razie deklarację e, uczuciową i tutaj spotkacie się z triumfem, z wygraną, z podziwem. E, tak, możecie, kochani, e, zdobyć względy tej osoby, no chyba że <laughs> e, osoba Wam, kochani, się tutaj e, deklaruje i udaje się, kochani, bo czujecie się, jakbyście wygrali los na loterii, no bo zostaliście wybrani. Fajnie, Król Pentakli, stabilizacja i taka emocjonalna i materialna. Tutaj ktoś, kto jest gotowy angażować się, inwestować w relacje, inwestować swoje uczucia i nie tylko uczucia. No, trochę to, trochę tutaj pokazuje albo waga jeszcze w kwietniu, albo druga osoba, takie skłonności troszkę do, no właśnie, do szybkiego nudzenia się. To jest tak, jakbyście się szybko nudzili sytuacją lub osobą, wy albo osoba się szybko nudzi. Więc trzeba tylko zwrócić uwagę, kochani, czy, no, czy tutaj ktoś, no właśnie, jest taki troszeczkę krótkodystansowy. I tu będzie trzeba troszkę popracować nad tą osobą, albo osoba nad wami, albo wy nad nią, bo ktoś może mieć takie podejście do relacji, ok, relacja stała, trwała, no ale na jak długo to nikt nikomu nie obiecuje, tak? No właśnie. I to może być tak, że jak ktoś osiągnie swój cel tutaj, w tej relacji, to może chcieć już szukać nowego celu, nowej osoby i rozglądać się za kimś innym. Więc tutaj jest walka z tymi przeciwnościami, z trudnościami, ale pokonanie. Dzięki namiętności też, tu jest w ogóle dużo namiętności i w tym rycerzu buław, i w tej karcie siły. To jest takie pokonanie przeszkód w taki bardzo fajny sposób. Nie agresywny, tylko w taki łagodny. Dobrze, wyzwaniem jest słońce. Moi kochani, wyzwaniem może być dla kogoś lew. Oczywiście nie musi. Nie wyzwaniem, tylko nieoczekiwane. Nieoczekiwana, nieoczekiwany może być lew. Ale kochani, nie musi. <clears throat> Absolutnie. Może być to dla kogoś nieoczekiwana ciąża. Mogłoby się tak zdarzyć, co rzadko oczywiście może mieć miejsce. Nieoczekiwane szczęście. Nieoczekiwanie spełnia się jakieś wasze pragnienie, marzenie. Pojawia się radość, pojawia się optymizm, pojawia się wiara w to, że wszystko będzie dobrze. Duża, ogromna siła duchowa i kochani, nieoczekiwanie wagi zostawią za sobą przeszłość, odcinają się od jakiejś przeszłości, nie chcą już do niej wracać. I moi kochani, osoby wolne zaczynają wychodzić w końcu ze swojej kryjówki, aby kogoś poznać albo właśnie, żeby z kimś być na stałe, a nie tylko tak od czasu do czasu. To może być, no właśnie takie, to mogą być właśnie takie decyzje, że jednak coś na stałe, coś stabilnego, długotrwałego, a nie tylko od czasu do czasu czy na chwilę. Moi drodzy, tutaj też będzie jakaś niespodziewana klarowność, jasność, ale też oświecenie. Pojawia się szczęście rodzinne, powodzenie w realizacji planów i sukces. Tutaj ten sukces jest bardzo widoczny. Sukces, pewność siebie, niezależność i ogólnie szczęście, moi drodzy.
A więc bardzo fajnie, bo szykuje się tu jakieś spełnienie, radosne chwile. A więc zobaczmy, w jakim obszarze to słońce dla Was, dla wag. Może to być po prostu takie nieoczekiwane właśnie poczucie bezpieczeństwa, ale też to, że uczucia. Ktoś nieoczekiwanie może zacząć okazywać uczucia, tak wiecie, widocznie, nie tylko dla Was, ale dla wszystkich, tak? Nieoczekiwana harmonia, zrozumienie. Siedem kielichów, sprawiedliwość i osiem buław. <clears throat> Moi kochani, nieoczekiwanie spełnienie pragnienia, bo jak jakaś waga, no właśnie, chciała sukces, chciała zdobyć względy czyjejś osoby, to się uda. Bo tutaj było dużo opcji, więc nieoczekiwanie Wam może się pojawić więcej ofert, możliwości i Wy sobie tutaj wybierzecie kogoś. Będziecie wobec osoby właśnie w bardzo uczciwy sposób, będziecie mieć po prostu uczciwe podejście do tej relacji, ale też oczywiście będziecie tego samego wymagać. Karta Sprawiedliwości może mówić o chęci wejścia w związek małżeński, więc tutaj no to ten paź kielichów może pokazywać, że to może być oczywiście też, mm, mogą być oświadczyny, zaręczyny, może być związek małżeński, może tutaj trochę być, słuchajcie, też sukces jakiś, jeżeli chodzi o pewne y, sprawy majątkowe lub rozliczeniowe, sprawy prawne, tu może być jakiś sukces też. Może jakaś pozytywna decyzja urzędu, może jakieś dofinansowanie, może jakaś inne, po, jakaś inne orzeczenie, y, które będzie wydane, y, na które czekaliście. E, moi drodzy, no i odtąd zacznie się dużo wyjazdów, częstych wyjazdów, spotkań y, lub dużo komunikacji. Komuś tutaj e, najprawdopodobniej zacznie się romans lub związek na odległość, relacja na odległość e, mocno, mm, no bo jest wiele opcji. E, ewentualnie zwróćcie uwagę, czy osoba, którą poznajecie, ma, nie ma zbyt wiele opcji, żeby Was nie traktowała jako opcję. Ewentualnie tu się pokazuje e, dla jakiejś może jednej wagi. Ktoś może chce to usłyszeć, e, że jeżeli czujecie, że Wy jesteście opcją i ktoś ma tutaj romans, to zwróćcie na to uwagę, ale znaczy i ktoś ma relację na odległość, tak? Jeżeli ktoś chce z Wami tylko relacji na odległość, to trzeba tutaj, powinny się zapalić czerwone lampki, bo może osoba mm, po prostu y, traktować Was jako opcję, a tylko na przykład, nie? Ale tak jak mówię, to raczej jest Wasza opcja, <laughs> a nie, że Wy jesteście opcją. W pracy sprawiedliwość i teraz, moi kochani, ta sprawiedliwość w obszarze zawodowym, w obszarze biznesowym, no właśnie, no może mówić o, o faktycznie tutaj albo ofercie pracy, albo staraniu się o posadę, albo no właśnie w takich miejscach jak różne instytucje, w tym nawet sądy. Moi drodzy, może jakaś będzie oferta, na którą odpowiecie, albo zaproszenie na rozmowę. <clears throat> To może być, wiecie, instytucja, organizacja, to może być jakaś kancelaria, nie wiem, prawna, adwokacka, notarialna. <clears throat> W każdym razie <clears throat> taka poważna organizacja o jasnej hierarchii. I pokazuje się tutaj, no właśnie, ta praca z dokumentami przede wszystkim, z rejestracją danych. To może być praca w jakimś sekretariacie sądu i takich różnych właśnie tych pokrewnych kancelarii. Natomiast przede wszystkim tu jest pokazana uczciwość, czyli jest tutaj moment, w którym będzie trzeba wykazać się tą uczciwością i to może być okres próbny. Okres próbny albo jesteście sprawdzani, poddawani jakiemuś sprawdzano, sprawdzianowi, testowi. Więc tu, jeżeli nie okres próbny, to po prostu sprawdzian posiadanej wiedzy, umiejętności jak najbardziej. W pracy będzie możliwość udowodnienia swoich umiejętności, swojego doświadczenia, swoich racji. Będzie można pokazać, nie racji, tylko swojej wiedzy. Będzie możliwość pokazać się z jak najlepszej strony. Moi drodzy, jest możliwa dla osób, które nic nie zaczynają, ani nowej pracy, ani pierwszej pracy. Jest możliwa, kochani, dosyć hojna nagroda. Mhm. Natomiast sytuacja finansowa też będzie dosyć stabilna. Równowaga dochodów i wydatków, więc bardzo fajnie. I kochani, i moi drodzy, co więcej dla Was? Tutaj może być w ogóle awans dla kogoś też. Jeśli otrzymacie awans w kwietniu, to fajnie. Możecie się pochwalić w komentarzu pod filmem. Ewentualnie jakaś inna forma docenienia. No, może tak być. Docenienie i e, uczciwość, sprawiedliwość. Jakaś tu sprawiedliwość może być wymierzona. Ewentualnie jakieś rozliczenia. No ale to raczej w obszarze zawodowym, biznesowym nie ma się co dziwić, że jakieś rozliczenia, kochani, <laughs> mają miejsce, nie? Może to będzie czas rozliczeń. Ewentualnie to jest ukończenie zlecenia lub projektu, zakończenie pracy nad jakimś etapem i będzie trzeba rozliczyć. Może była jakaś praca zgodnie z pewnym harmonogramem i będzie trzeba tutaj rozliczyć pewien etap prac, jakiś etap projektu, czy w ogóle już to jest końcówka, tak? I tutaj, no właśnie, może być tutaj takie już rozliczenie yy, dokładniejsze, pełne, całkowite, tak? W pracy, ale jeszcze sobie zobaczmy w tej pracy, drogie wagi, Odwróciły się karty. I to właściwie trzy, nie, cztery się odwróciły, ale niech będzie. E, Rycerz kielichów, mm, arcykapłan, trójka kielichów i głupiec. I moi drodzy, e, możecie trafić na, no właśnie, to jest oferta. E, może ktoś dostać ofertę e, nie tylko pracy, biznesu czy awansu, ale jeśli ktoś ma ofertę awansu, to ona jest troszeczkę związana z, u niektórych, z nadzieją na jakiś romans, na jakąś randkę, na jakieś spotkania, na jakieś flirty. Ktoś tu się w kimś może podkochiwać. Ktoś może być, kochani, zajęty. To może być czyjś mąż lub czyjaś żona. Ale mamy tutaj arcykapłana, tu jest ponownie nawoływanie do uczciwości też, do bycia uczciwym. Trójka kielichów, która znowu może mówić o romansie, o flircie. Trzeba by tutaj się pilnować, kochani, bo ta sprawiedliwość może Was dopaść. No, mamy tutaj tą uczciwość, etykę, moralność, trójkę kielichów, dobrą zabawę i głupca. I ktoś tutaj może albo wchodzić w coś bez przygotowania, czyli tak jakbyście chcieli rozpocząć coś nowego gdzieś, gdzie kompletnie nie zajmowaliście się tym wcześniej i się na tym nie znacie, ale ktoś Wam polecił tą ofertę pracy lub po prostu ktoś Was no, zaproponował Wam tą pracę, tak? Po znajomości lub mając na uwadze, że ktoś, kto zaproponował tą pracę, czy dał ten awans, czy zaproponował Wam jakieś wyższe stanowisko w obecnej czy w innej nowej pracy, no to tutaj osoba ewidentnie liczy na przyjemne z pożytecznym, moi kochani. Albo po prostu osoba się z Wami podkochuje. No, jest tu flirtowanie i ktoś tutaj zamierza wejść w coś bez zobowiązań. Tylko teraz pytanie, czy to Wy wejdziecie bez zobowiązań? Jako przygodę potraficie, potra- jako przygodę to potraktujecie, czy po prostu to ta osoba potraktuje to jako przygodę, a będzie miała osobę do, no, do pracy, tak? E, wiecie co? W większości postrzegam tego głupca jako wejście po prostu w coś nowego albo nową propozycję. Jeżeli kończycie jakiś projekt, zlecenie, to ten głupiec może oznacz- oznaczać, że dostaniecie, nie wiem, nowego klienta, nowe zlecenie, nowe zajęcie, nowy projekt, ale taki, to nawet nie chodzi o to, że taki, którego nigdy nie robiliście wcześniej, tylko po prostu w którym będziecie trochę raczkować, świerszczyk, to będzie takie świerszczykowanie trochę. Tu nie będzie wiadomo, jak to robić, będzie się trzeba po prostu tego nauczyć, czyli to jest zupełnie coś nowego. Możecie być nawet, przy, możecie mieć przedzielony Zadanie, czy, czy jakiekolwiek inne, słuchajcie, zajęcie, którym się nigdy wcześniej nie zajmowaliście. Ale oczywiście no, bierzecie, wchodzicie i patrzycie, bo jak to w karcie głupca, nic złego się Wam stać nie może. W miłości jest paź buław. Drogie wagi, w miłości paź buław. No i w miłości to już jest, to już jest, kochanie, kochani, perspektywa dla długoletnich związków i to dobra, a nawet nowa perspektywa. E, czyli e, to może być nowa znajomość, niezależnie czy jesteście w związkach, czy jesteście sami. Znajomość taka bardzo ekscytująca, pełna pasji, pełna namiętności, pożądania, energii pozytywnej. E, chęć poszukiwania nowych wrażeń tu się pokazuje i wy te nowe wrażenia poszukujecie chyba e, w pracy. Albo na płaszczyźnie zawodowo-biznesowej to się u wielu z Was pokazuje. No osoby, które są same, no, znaczy czy same, czy nie same, no tu się pokazuje nowy związek, nowa relacja. Ktoś może być młodszy, może być ktoś o bardzo wybujałym temperamencie też. I tu jest wejście, no właśnie, w nowe otoczenie poprzez tą osobę, poznanie tej osoby, czy wejście w tą relację, nowe znajomości, nowe otoczenie i bardzo aktywne spędzanie wolnego czasu. Dużo fajnych wiadomości. I, yy, ładnie. Co wobec tego ten paź buław, co ten paź buław tutaj, moje drogie wagi? Ojejku. No dobra. Za dużo się tutaj tych kart odwraca. Nie, nie, za dużo tych kart się odwraca, okej. Co dla wag ma do przekazania jeszcze paź buław? Dlaczego ten paź buław? A paź buław, bo jest czwórka kielichów, cesarz i rycerz buław. No, kochani, yy, trzeba by zwrócić uwagę, bo jeśli ktoś tu ma dużo energii, pasji yy, i chęci i nie wie, jak spożytkować ogień, to się trzeba dobrze zastanowić, yy, komu ten ogień okażecie, bo yy, no, komuś się nudzi, nie wiem, czy wam, czy to drugiej osobie jest nudno i tutaj ktoś szuka wrażeń, ekscytacji. Wrażenia, ekscytację może znaleźć z osobą zajętą, osobą, którą ma rodzinę, która ma męża lub żonę. I z osobą też dużo starszą od siebie, bo jest tutaj paź i cesarz, <laughs> więc to może być bardzo duża różnica wieku. No i rycerz buław, czyli to jest tylko dobra zabawa, to jest tylko romans, kochani, to jest tylko mm, To są tylko fizyczne przyjemności. A więc tutaj raczej osoba nie zagwarantuje w tym przypadku e, możliwości wejścia realnie w relację, bo sama jest w małżeństwie i wcale nie zamierza z niej wychodzić, przynajmniej nie w kwietniu. <laughs> A czas pokaże, co będzie dalej. Siedem kielichów jest, kochani, w obszarze zewnętrznego otoczenia, rodziny, przyjaciele, znajomi. I siedem kielichów, no, pokazuje tutaj czyjeś niezdecydowanie, pokazuje tu konieczność podjęcia, znaczy tak, jest z zewnątrz konieczna do podjęcia decyzja, ale obecnie to tak za dużo marzeń i iluzji się tutaj pokazuje. Ktoś chce dokonać wyboru, ale nie bardzo się potrafi zdecydować na chwilę obecną. Czyli jakieś niezdecydowane otoczenie tutaj. Ewentualnie no, dużo fantazjowania. Ktoś, kto sobie może o Was marzyć, fantazjować. To może być ktoś, kto, kochani, taką czuje do Was miłość platoniczną. No, tak to sobie na taką jakby, na taki poziom sobie to osoba wyniosła. I też ktoś może przynieść Wam z zewnątrz, przyczynić się do problemu z wyborem jakiegoś najlepszego rozwiązania albo do problemu z podjęciem decyzji. No dlatego, że będzie dużo możliwości, dużo opcji, więc z zewnątrz przychodzi dużo opcji, dużo możliwości. Te opcje były też tutaj, w tym, co będzie nieoczekiwane. I to, co będzie nieoczekiwane, te wiele ofert opcji, czy to propozycji pracy, czy osób do relacji, czy to, kochani, spotkań, czy do randkowania, e, będą z zewnątrz. Mogą pochodzić od waszej rodziny, e, te propozycje, te osoby z, z otoczenia znajomych lub przyjaciół, więc nie będzie to nikt taki całkiem obcy, ewentualnie z czyjegoś polecenia. To tak troszkę na tej zasadzie. E, moi kochani, no e, tak to wygląda. Co wobec tego, e, co wobec tego rada, wskazówka, wynik Król Kielichów. E, Król Kielichów e, radzi Wam, żebyście, drogie wagi, poświęcili czasu troszkę na te marzenia. Więc jeżeli z zewnątrz przychodzi ktoś niezdecydowany, rozmarzony i w Was, powiedzmy, się podkochuje, no to może warto zwrócić na osobę uwagę. Tylko trzeba sprawdzić, czy osoba Was nie potraktuje jako opcję. Natomiast finalnie, kochani, tutaj pokazuje się odwzajemnienie uczuć, odwzajemnienie miłości, w tym Królu Kielichów, wyznanie miłości. Więc jeżeli tutaj ktoś jest niezdecydowany, chce wejść na wyższy etap, przekształcić romans w związek lub właśnie zadeklarować się, czy oświadczyć się, no to tutaj udaje się, jest tutaj zwycięstwo.
Jest wygrana. I Król Kielichów też mówi, moi drodzy, o tym, że, e, o tym, że tu jest odwzajemnienie uczuć. Tu jest osoba, która jest doskonałym przyjacielem, czułym kochankiem, towarzyszem życia. No, w ogóle ktoś może stać się, no kochankiem raczej nie. Tutaj jest wybór yy, i, osob- i radą jest też albo wybór, jeżeli dokonujecie wyboru, dokonacie, albo po prostu radą jest osoba, która no, jest dobrym materiałem na ojca, czyli zarówno jest przyjacielem, czułym kochankiem, jak i dobrym towarzyszem życia, czyli osoba, która ma uczucia, która jest skupiona na dojrzałej mi- miłości, ale przede wszystkim ta, która odwzajemnia uczucia lub chce je odwzajemnić, tak? Mm, czyli wierność, lojalność. Ktoś, kto jest wierny, lojalny. No może być tutaj skorpion na przykład, ale nie musi przecież być to ten znak. I moi kochani, no jakaś przyjemna sytuacja, to może być właśnie, to mogą być te zaręczyny oświadczone, to może być decyzja też o małżeństwie, to mogą być randeczki lub inne jakieś wzruszające spotkanie czy wydarzenia. Więc kochani, warto tutaj pozostać wiernym swoim uczuciom. No i osobie, która na te uczucia zasługuje, osobie, która te uczucia przede wszystkim odwzajemnia, jeżeli wy je chcecie komuś wyznać, tak? Także no bardzo ładnie, bo osiągacie dzięki tej sytuacji też taki spokój, zrówno-, wewnętrzny spokój i jesteście zrównoważeni, tak? Tutaj się udaje zdystansować, opanować emocje, kontrolować swoje emocje. Tu jest bardzo dobre dogadanie się z drugą osobą. No a single, singielki to jest nowa osoba. To może być taka osoba nowa dla Was lub po prostu wejście w nowy związek, w nową relację z taką osobą. I finalnie kończy się to właśnie wyznaniem miłości. No albo Wy ją wyznajecie, albo ktoś tutaj Wam się, kochani, odkryje, że kocha. Więc co ten król kielichów jeszcze ma wagą do przekazania? Siódemeczka mieczy, ok. Dziesiątka pentakli i, i sąd ostateczny. Mhm. Dobra. E, moi drodzy, siódemka pokazała działanie w sposób zakulisowy i zawoalowany, czyjeś działanie, może tego króla kielichów, może ta osoba ma dla Was niespodziankę i w sposób ukryty szykuje tutaj albo wprowadzenie Was do firmy, do firmy rodzinnej, albo tutaj jakiś awans, albo jakieś wysokie stanowisko lub funkcja, no taka, która zapewni Wam stabilizację i dobrobyt do końca życia, no bo tutaj jest pełna udana rodzina, bezpieczeństwo. To jest ktoś, kto chce lub w sposób ukryty, jeszcze ukrywa, nie mówi i działa z ukrycia w taki sposób zawoalowany, że chce Wam tutaj całe to, mm, cały ten e, jej, Wszystkie te dobra materialne zgromadzone, posiadane, zapisać, przepisać lub po prostu y, chcę Was do tego tutaj jakby dołączyć, tak? Czyli żeby to było nie tylko dla Was dostępne, ale żeby to po prostu również było Wasze. A tak więc tu pokazuje się być może właśnie praca w firmie rodzinnej lub jeśli nie praca, to funkcja taka, tak, która zapewnia Wam spokój finansowy do końca życia. Sąd ostateczny. No właśnie, tu pokazuje się krewny, tu pokazuje się osoba z rodziny przy tym, bo tu w ogóle dziesięć pentakli jest to pełna udana też rodzina wielopokoleniowa i tutaj jest albo powrót do rodziny, albo powrót w rodzinne strony, albo, kochani, yy, pomaga tutaj ktoś krewny, czyli ktoś z rodziny. Ewentualnie jest to powrót partnera, partnerki z przeszłości po to, żeby zostać na stałe. Więc jeżeli król kielichów jest dla kogoś partnerem, partnerką, mężem, żoną, byłym, byłą z przeszłości, no to tutaj jest zgoda i jest, no i jest, kochani, pozostanie ze sobą na zawsze. Taka decyzja by tutaj zapadła. Tak by to trochę wyglądało. No, ktoś chce tutaj, kochani, zaplanować wasze życie, wasze życie razem do końca. A więc nie myśli już o nikim innym. Jest ta wierność, jest, znaczy jest to oddanie i wierność, ale też chęć bycia ze sobą już na stałe. Dobrze, drogie wagi, dbajcie o siebie, buziaczki. Pa, pa.